Hej, witajcie ludzie, cześć, ja jestem Nexos, to jest kolejny odcinek i dziś witam was w filmie, e, który musiałem zrobić, muszę zrobić, e, bo jest to film omawiający pewną rzecz, która ostatnio mnie drażni i pokażę wam, że coś w Blizzardzie jest nie tak. Jest to definitywnie jeden z powodów, dla którego Warlords of Draenor jest tym, czym jest, więc e, no to trzeba, wydaje mi się, powiedzieć. Nie jest to jeden z tych filmów, gdzie ja będę sobie płakał, wiecie, wy, ta, ta, niektórzy ludzie lubią tak mi powiedzieć, no jak ty cały czas płaczesz, narzekasz. Nie, po prostu wypunktuję, pokażę wam, co się dzieje nie tak i dlaczego e, jakby to ma wpływ na dane ekspansje, dlatego boję się o kolejny nowy dodatek Legion, więc okej, wybaczcie, jestem troszeczkę zmęczony, mogę wyglądać na zmęczonego, natomiast os-, dzisiaj w nocy spałem niespokojnie, śniło mi się Apexis Daily i no, no koszmary, koszmary ogólnie były, wiecie, gonił mnie ta, jeden taki kryształek Apexis i, i on mnie wtedy złapał i, i wtedy... E. No dobra, w takim razie na sto procent zauważyliście już, jaki jest tytuł. Tytuł brzmi: Komunikacja w Blizzardzie jest kompletnie spartolona, jest, e, zła, coś tam się po prostu złego dzieje. Od czasów, gdy wyszedł Warlords of Draenor, mamy nieustannie co chwilę dawane nam porcje dowodów na to, że gdzieś tam ta komunikacja między deweloperami, między ludźmi z community, między ludźmi z marketingu, coś tam niekoniecznie się dobrze skleja. Mogę oczywiście najpierw podać przykłady, dla których, na, znaczy na których będziemy mniej więcej omawiać ten temat. E, Pierwszy przykład będzie to na pewno, mm, BlizzCon dwa tysiące bodajże trzynaście, gdzie zapowiedzieli Warlords of Draenor. Był to, e, ta, ta zapowiedź, która była tam jakby przedstawiona, tak, Warlords of Draenor, nie do końca stała się rzeczywistością. O co mi tutaj chodzi? Rzeczy, które zostały zapowiedziane na tym BlizzConie, nie trafiły do gry. Chodzi mi tutaj o takie rzeczy jak Karabor, chodzi mi o takie rzeczy jak Bladespire Fortress, czyli te dwa miasta główne, e, jakieś P V P rzeczy, no m-, cała masa rzeczy, które tam zostały nam przedstawione i powiedziane, to będzie w dodatku, nie trafiło do gry. Następnie pojawiały się tłumaczenia, e, na zasadzie, nie wiem, m, mówili, że okej, słuchajcie, Karabor będzie waszym miastem. To było, to było na BlizzConie. Następnie w, z, wraz z ubiegiem dni, miesięcy i tak dalej pojawiła się informacja, że Karabor i Bladespire Fortress nie będą waszymi miastami głównymi, nie będą stolicami na Draenorze. I wtedy tak sobie myślimy, what? O, o co chodzi, o co chodzi? Później pojawiła się kolejna informacja, czyli już trzecia, że pomimo tego, że te miasta nie będą miastami głównymi, to one będą miały w sobie jakąś tam swoją strukturę, architekturę, będzie jakiś mailbox, będzie, będzie można Hearthstone'a sobie ustawić, czyli będzie to po prostu całe miasto, ale nie będzie to miasto główne, nie będzie Auction House'a i tego typu rzeczy.
No i mówię, no dobra, okej, no spoko. Później pojawia się czwarta informacja na temat tego samego, która mówi, wiecie co ona mówi? Ta informacja od kogoś, od jakiegoś tam z deweloperów mówi: Bladespire Fortress i, i, i yy, Karabor nigdy nie miały być miastami głównymi i tam nie były prowadzone żadne prace. Cofając się w tył, najpierw dostawaliśmy informację, że to będzie miasto, następnie dostawaliśmy informację, że to nie będzie miasto, później dostaliśmy informację, że to będzie miasto, ale będzie nie, nie takie główne, a teraz dostajemy, że nigdy tam nie były prace. I tak zastanawiam się, okej, dobra, to, to która z tych informacji jest prawdziwa? Okazuje się, że ostatnia wiadomość, czyli że tam nic nie będzie, jest jak najbardziej prawdziwa, więc jest to definitywnie y, smutek. To jest smutek z mojej strony, że gdzieś tam się nie, nie posklejali. Kolejną rzeczą, którą mógłbym wam przytoczyć jako przykład, że komunikacja gdzieś tam zawodzi na, po czyjejś stronie, jest najnowsza, najnowsza zapowiedź dodatku. Oczywiście wszystko było na czas, prezentacje, wszystko było ładnie, natomiast pod sam koniec tej całej prezentacji dodatku Legion wyszedł jeden z deweloperów, już sam nawet też nie pamiętam, który powiedział: słuchajcie, w niedzielę czy tam któregoś dnia będzie Q and A, takie jak na BlizzConie, będziecie mogli przyjść, zadać wa- wasze pytania, tyle.
Um, also, we're going to be on the live stream on Sunday, where we're going to be answering a number of different questions. Obviously, you know, there are going to be a lot of questions from the community over the next couple of days. We're gonna be keeping our ears opening, listening for questions, and answering as many of them as we reasonably can during the live stream on Sunday. So stay tuned for that.
Nadchodzi właśnie ta niedziela, czy, czy też który, którykolwiek tam dzień i okazuje się, że to Q and A to nie było Q and A, bo to było, yy, to było coś na zasadzie, byli sobie dwaj, dwa, dwa hosty, tak, czyli ludzie, którzy jakby hostują, gadają, cały czas trzymają ten cały event. Jest tych trzech deweloperów, no i pojawiały się pytania nie od publiczności, tylko takie prescripted, czyli przygotowane pytania. Więc były tam pięć pytań. Pięć! Pięć pytań. I były to pytania tak, no, no nie pamiętam ich dokładnie, ale były to pytania typu e, słyszałem, e, czy nowy dodatek będzie nazywał się Legion? I, i deweloper mówi, o tak, to jest bardzo dobre, to jest bardzo dobre pytanie, tak, nasz nowy dodatek nazywa się Legion. Takie, takie błahostki, o których już wszystko było powiedziane.
Now, uh, can you maybe quickly explain the Demon Hunter uh, class to everyone who hasn't been uh, fortunate enough to watch it already?
Right, right. Wow, that's, that's crazy. Who would do that?
Uh, I know, right?
<laughs> So the Demon Hunter class is, is one that, uh, you know, we, we consider Introducing it in the Burning.
<laughs>
I wydawało mi się, że na tym Q and A nie dość, że ludzie będą zadawać swoje pytania, to że jeszcze y, pojawią się jakieś nowe rzeczy, czyli jakieś poruszone zostaną w ty-, tym Q and A rzeczy, o których y, nie, nie było wiadomo, albo na przykład y, zostanie dopowiedziane coś, do, do, do czego już wiemy. Natomiast to było takie Q and A e, bardzo, bardzo skryptowane. No i na dodatek za każdym, e, po każdym pytaniu, które naprawdę trwało, nie wiem, trzy minutki, wiecie, pytanie, odpowiedź, trzy minutki, było po prostu przerwa i było pokazane, co tam się działo tamtego dnia na, na, na Gamescomie. I, i to było, to, to takie mówię, o mój Boże, naprawdę? Było pięć pytań i, i ostateczne słowa były, no mam nadzieję, że wam się podoba, to chyba wszystko, to wszystko już chyba omówiliśmy, dziękuję wam bardzo i tak
Mostly just uh, thank you to everybody for tuning in. Uh, you know, we really hope to uh, dazzle you with an amazing expansion.
Yeah, and we'll you know, keep looking out for what the community is discussing, what your thoughts are, concerns, questions, and we'll try to get more information out there in the future as we can. But in the meantime, yeah, thank you for the great reception, and we have a lot of work to do.
to, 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 już, ko-, to już koniec, tak? To już koniec. Ja tak mówię, o mój bo, o wow, o wow. Następnie ludzie wyłapali to jakby i zaczęli się pytać, what the fuck, o co z tym chodzi, dlaczego to Q and A to nie było Q and A, tylko to było jakieś parę pytanek i, i bardziej to było takie przedstawienie tego, co się działo na Gamescomie wcześniej, e, a, a nie jakieś konkretne Q and A. I o, odpowiedź od tych deweloperów, którzy tam byli, e, dostaliśmy taką, że e, my też myśleliśmy, że to będzie takie Q and A, ale e, jednak tak nie było i, i było coś takiego i musieliśmy stick to the plan, czyli jednak z tym planem iść. Czyli jeżeli oni mówią prawdę, no to dostali po prostu złe informacje. Oni dostali złe informacje, powiedziano im, słuchajcie, wyjdź, wyjdziecie na scenę, e, najpierw po, powiedzmy powiedzieli, dobra, będziecie mieli Q and A, e, więc myśleli, że będą mieli Q and A, a później okazało się, że jednak nie, nie będzie. E, więc jeżeli mówią prawdę, no to mamy tutaj jakieś coś tam nie skleiło się dokładnie, ktoś źle dał informację, e, co skutkuje zawod, z-, wiecie, du-, dużym, dużym, e, zawodem ludzi, znaczy zawodem ludzi, Boże, ludzie byli zawiedzeni tym po prostu i tyle. Ja też <laughs> między innymi jestem pośród tych osób. Albo to jest jedna możliwość, albo to było już wiadome od samego początku i nie chcieli robić takiego dużego Q and A na zasadzie, że ktoś sobie podejdzie do mikrofonu i będzie sp-, mógł sobie powiedzieć, ej, ja jestem e, Grzegorz Warrior z serweru Burning Legion. Oni zawsze tak mają, tak podchodzą i każdy mówi swój nick i z serweru jakiś tam, oh, I'm from Ravencrest, yeah, let's hear for Ravencrest, takie bekowe, to zawsze każdy się z nich śmieje. E, ale wydaje mi się, że jeżeli to, to właśnie było powodem tego, że, że nie, nie zrobili tego Q and A w ten sposób, znaczy powodem, dla, dlaczego mieliby nie zrobić tego Q and A w ten sposób, jest to, że ludzie mogliby pytać się o niewygodne pytania, wiecie, na przykład ktoś by podszedł i zamiast zapytać się o dodatek Legion, mógłby się zapytać, słuchajcie, czy Legion to będzie pełny dodatek, a nie pół dodatku jak Warlords of Draenor? I wiecie, oni by tam siedzieli i tak, mm, no, no to będzie, to, to będzie dobry dodatek, Warlords of Draenor też był dobrym dodatkiem.
No wiecie, wiecie, taka głupia sytuacja by, by się wtedy narodziła, że ludzie zamiast pytać się o Legion, albo mogliby się pytać o Legion, tylko w kontekście o, odnosząc się do, do Warlords of Draenor, na zasadzie, ej, słuchajcie, czy to, to nie będzie na przykład Warlords of Draenor, czy tym razem dostaniemy pełny dodatek, czy, czy na przykład, czy też tutaj zostaną jakieś wycięte rzeczy, czy jesteście pewni? Takie niewygodne pytania, które Blizzard lubi sobie robić takie, taką sferę swoją bezpieczeństwa, czyli oni są tutaj w środku, a te pytania, które nie są zadawane im e, bezpośrednio, no to, to są omijane gdzieś tam. Jedyne Q and A, które widziałem, było na live streamie z Ionem Hazzikostasem, jednym z, e, Ion Hazzikostas jest jednym z lead g- game designerów, który, który tworzy na przykład rajdy, questy i te, te, te właśnie rzeczy. I on raz wyszedł właśnie na Q and A na streamie Blizzarda i rzeczywiście zaczął odpowiadać na pytania, które były trudne. To było pierwsze Q and A, które czułem, że nie jest skryptowane i rzeczywiście poruszane są tam kwestie, które ludzie chcieli, żeby były poruszone, na przykład o latanie, o, o Warlords of Draenor, o patche, o różne te, te rzeczy, gdzie, gdzie na tamtym Q and A w końcu oni powiedzieli, e, to jest kolejny powód, dla którego możecie, wiecie, mm, mo-, możemy sobie tutaj, mogę wam pokazać, że gdzieś tam ko-, komunikacja zawodzi, to to, że parę tygodni wcześniej było też takie podobne Q and A, gdzie opowiadali o patchu sześć jeden i sześć dwa, gdzie Cory Stockton, chyba to był Cory Stockton, powiedział, że patch, że, że Warlords of Draenor był, był dodatkiem z, z, z dużym patchem, sześć, z dwoma dużymi patchami sześć jeden i sześć dwa. Z której strony patch sześć jeden jest patchem dużym? Dodano tam selfie, dodano tam Twittera i jakieś tam parę do gary. O, Apexis Daily możesz sobie kupić, bo nie robisz ich dzisiaj, bo ci się nie chce, to kup sobie więcej. I, i on powiedział, że patch sześć jeden jest dużym patchem, natomiast właśnie Ion Hazzikostas na jednym ze swoich, e, na, na, na tych Q and A powiedział, że gdzieś tam ta komunikacja zawiodła, on sam to mówił, że komunikacja gdzieś tam na którymś końcu zawiodła z tego względu, że patch sześć jeden nie był dużym patchem, on miał się nazywać patchem sześć zero jeden, czy tam coś w tym stylu, e, że, że to właśnie miał być mały patch, ale gdzieś tam to już było mniej więcej w okresie, gdzie niektórzy wyjeżdżali na urlop, na, na jakieś tam święta i te sprawy, dlatego nazwano to patchem sześć jeden. I tak mówię, a, czyli wcześniej nas okłamaliście i teraz mówicie nam coś takiego. Po fakcie. Po... No trochę głupio, no trochę przypał, trochę przypał dużo. Yy, I, i takie, takie rzeczy są cały czas non-stop. Tutaj w community ludzie wyłapują ta, takie, takie rzeczy, nawet ostatnio pojawiły się parę y, blue postów, czyli takich y, Wypowiedzi deweloperów na przykład na forum, to się nazywa Blue Post, e, gdzie, gdzie oni omawiali właśnie tą komunikację i w skrócie to było coś na zasadzie: o, bo ludzie tak gadają na nas i oni są tacy źli na nas i community jest złe, coś, coś w tym stylu. I tak, o, community jest złe, jest złe, ale community nie jest złe. I takie, Blizzard ma taką tendencję ostatnio do gadania mm, takimi podsłówkami. Czyli, że mówią, dobra, słuchaj, coś tutaj będzie, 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 coś tam bla, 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 a za miesiąc mówią, ale nie będzie, nie będzie, bo nie obiecaliśmy nic. Jak to nic nie obiecałeś? Przecież powiedziałeś, nie powiedziałem, obieca-, obiecałem. I takie w, trochę wkręcanie, wiecie, takie mówienie w takim stylu, takim dos-, specjalnym stylu, powiedziałbym nawet marketingowym, czyli powiedzą coś, ale nie do końca musi być to prawda, bo mogą mówić takimi podwójnymi znaczeniami jakby. No to nie, nie wiem, trudno to po prostu wytłumaczyć, mm, więc gdzie, gdzieś tam coś się po prostu silnie burzy. E, Te, te wypowiedzi ostatnie tych deweloperów, to wszystko po prostu em, gdzieś tam się nasiliło, deweloperzy się wypowiadali, aktualnie jest taka mała cisza. No i teraz wyobraźmy sobie, że mamy te trzy sytuacje, które podałem. Mamy Q and A o patchu sześć jeden, mamy BlizzCon dwa tysiące trzynaście, gdzie był zapowiedziany Warlords of Draenor, mamy Gamescom dwa tysiące piętnaście, gdzie również gdzieś tam coś się nie, nie zazębiło i wiele, wiele jeszcze innych podobnych sytuacji. Uwierzcie mi, były, były jeszcze podobne sytuacje. I wyobraźcie sobie, że tych sytuacji jest teraz więcej, że jest o wiele więcej. I te sytuacje pojawiają się w środku w Blizzardzie, gdzie my tego nie widzimy, my tego nie słyszymy, my tego nie doświadczymy. W sumie doświadczymy. To, to, że oni nie mogą się tam w środku dogadać między sobą, my doświadczymy tym, że mamy takie coś jak Warlords of Draenor. Wydaje mi się, że tutaj mamy, mamy jakieś takie albo duże nieporozumienia, po prostu nie mogli się skomunikować ze sobą, albo coś poszło naprawdę nie tak, coś musiało naprawdę tam pieprznąć e, masakrycznie, e, że, żeby Warlords of Draenor był tym, czym jest. Aktualnie w Blizzardzie dużo osób odchodzi. Jest, e, jest parę takich większych osób, które odeszło od Blizzarda. E, przede wszystkim jedną z tych głównych osób jest Greg Street, zwany jako Ghostcrawler, który popularny jest z tego, że każdy obwiniał go za wszystko. To był koleś, który, e, był łącznikiem między Blizzardem a community, czyli był Blizzard, community... Wow, przepraszam, z łokcia skasowałem. Czyli był Blizzard, było community i on był tym pośrodku gościem, który, który wiecie, mówił, że jak Blizzard coś mówił jemu, a on mówił community, to tak, on pracował w Blizzardzie oczywiście, tak? Więc na niego za, zazwyczaj jakieś tam winy spadały, że na przykład P V P jest niezbalansowana, bo jest mało contentu, a takie rzeczy, no to on nie obwiniało się Blizzarda, tylko obwiniało się jego, że to jego wina, że on tak robi. Odkąd on odszedł, nie ma takiej osoby, która, która jakby definitywnie objęłaby taką rolę kom- komunikacji z community. Jest paru tam deweloperów, który każdy pisze swoje. Dochodzi do, do wielu sytuacji, śmiesznych sytuacji, gdzie jeden deweloper mu pisze tak, A za parę godzin drugi deweloper mówi nie. I teraz kto ma rację? Ten, który powiedział tak, czy ten, który powiedział nie? I nie otrzymamy definitywnej odpowiedzi, bo nie ma czegoś takiego, że na Blizzardzie będzie, na, na, Blizzard ogłosi, że jest albo tak, albo nie. Po prostu widnieją te dwie odpowiedzi, jest tak i nie. Jeden powiedział tak, drugi powiedział nie. I one sobie tak wiszą po prostu. I jak przyjdzie czas, to później oni wybiorą, czy tak, czy nie. Oni, to wydaje mi się, że to, to zamiast tak sprostować to, żeby naprostować, żeby było jasne, czy tak, czy nie, to oni trzymają rzeczywiście te dwie niepewne odpowiedzi i jeżeli uda się coś zrobić, no to będzie tak. Jeżeli się na przykład nie uda, no to nie. No bo jak się na przykład nie uda nam czegoś wprowadzić, no to przecież on pisał, że nie, tak? On pisał, że nie. A jeżeli uda nam się zrobić, no przecież pisał, że tak. Pisał, że tak tutaj ten jeden z deweloperów. To jest straszne. To jest straszne. Żyjemy aktualnie, żyjemy, Boże, gramy w, teraz w World of Warcraft, które jest w takim okresie strasznej niepewności. Miejmy nadzieję, że te, te, ta komunikacja jakoś gdzieś tam przez ten okres tworzenia Legionu się poprawił i że, że będziemy widzieć tego efekty w nieda, nie, niedługiej przyszłości, gdzie będziemy mieli przyjemność doświadczyć naprawdę, naprawdę dobry dodatek. Ja po prostu mam taką cholerną nadzieję, że, że to będzie dobry dodatek i tutaj nie, nie chcę takich, wiecie, postów do Blizzarda mówić tak, wiecie, prosto Blizzard ogarnij się, bo to trudno tak dotrzeć, zwłaszcza z językiem polskim. Natomiast mam nadzieję, że Blizzard ogarnie troszeczkę kwestię komunikacji albo zakaże tym deweloperom pisać głupoty, bo jeden pisze głupoty, drugi pisze jeszcze inne głupoty i później to się robi bajzel, po prostu robi się bajzel. Um, mam nadzieję, że po prostu będzie na przykład jedna osoba albo je, jeden jakby medium, z którego będzie można czerpać wiarygodne informacje, a nie takie, jak to się odbywa te, teraz. No dobra, słuchajcie, ja już tutaj się troszeczkę rozwodzę na, na ten temat troszkę. Mam nadzieję, że wam się ten film podobał. Zobaczymy się w kolejnym odcinku. Oceniajcie go w prawym górnym rogu, dokładnie tutaj, patrzcie tu. E, możecie kliknąć sobie w ikonkę i, takie kółeczko z i, klikacie, wysuwa wam się teraz tutaj, hop, wysuwa wam się teraz takie, taka, kliknijcie, no, klikaj, klikaj. Widzicie, hop, wysuwa wam się takie okienko i tu możecie sobie wybrać jeden z jakichś filmów, e, które mm, zrobiłem sobie wcześniej. Jeżeli nie oglądaliście, obejrzyjcie je również, bo wam się na pewno przyda. Trzymajcie się, miłego dnia wam życzę, do zobaczenia, pa pa, cześć!